Co się dzieje? Samolot? A no tak. Rozbiłem się. A w ogóle cześć. Sorry. Nazywam się JANEXOWSKI. Mogłem zapomnieć, bo uderzyłem się strasznie w głowę, bo powiem ci całą moją historię. Leciałem sobie. Nie sam, tylko oczywiście inni pasażerowie. Takim samolotem. Tam nawet jest. Chyba, nie wiem. Chyba bagaże może. Dobra, no i do Brazylii, z Polski do Brazylii. No i okej. O, na szczęście. Dobra. No i po jakimś czasie spadliśmy. Skrzydła w ogóle gdzieś odleciały nam. W ogóle oni mnie robili chyba, nie wiem. Bo w ogóle kamizelek tu nie ma, nie wiem o co oni robią nawet tu. O, kości. Ludzkie kości. Kości to ja jakbym wrócił, to bym wam połamał. A co tu jest? Jedzenie. Dwa sobie wezmę na razie. Chyba ktoś zjadł jedno. No dobra. Schowam je sobie tu. Okej. W ogóle tu jak się krzesło wywróciło. Ej, czy to był... No tak! Mój Reksio! Ja mam psa Reksia, no bo ja tak w ogóle... Okej. Ja w ogóle to do babci leciałem do Brazylii. Nie tak sobie i... Reksio, poczekajcie. Zaraz wam pokażę. I w ogóle obraz chciałem jej dać, ale no chyba się nie uda. Chodź, Reksiu. Wezmę moje rzeczy. Nie wiem, wziąć kogoś innego, przeszukać im? Ej. Dobra, wezmę, przeszukam. Co to jest? Wezmę sobie pieniądze tak naprawdę. Książki. No i kość mogę wziąć. Tu wezmę też to. I książki. Ło, jakieś ubrania. Nie, tego nie biorę, ale książki wezmę i pieniądze oczywiście. To tak. O, wędka! Będziemy mieli jakby nam coś ten. I no.
Drzwi ktoś zabrał? O co tu chodzi? Deski? Dziwne trochę. Dobra, może się przydadzą. Tu jest zablokowane. Tu nic nie ma? O, kilo. Kilo. Nie wiem, po co tak naprawdę. Ale dobra. Piesek. O, okej. Popłyniemy sobie do... No naprawdę tam, gdzie spędzimy wszystko. Już się powoli głodny robię. Wow! Idealnie dwa staki się zrobiły tych pieniędzy. Tutaj, chodź piesek. Czekam na ciebie. Dobra. Tylko czy on sobie poradzi? Nie wiem, nie wdrapie się chyba. Okej. Dobra, chodź piesek. Nie, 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 nie. Chodź tu, chodź tu. Dobra, usiądź sobie. Kompas. Północ jest tam. Kurde. Okej, tam jest północ. Czyli... Tak, zostawię sobie tylko to. No i to. Piesek. Dobrze, zostawię ci kość. O, proszę bardzo. O. Czyli północ jest tam. Tu mamy pokazane. Jak się odwrócimy, to to nam ten. A czas. Nie wiem. A, okej, czyli jeszcze będzie długo dzień. To na szczęście dobrze. Gdzieś... Ej! Widzę tam coś. Reksiu? Mam pomysł.
Biorę wszystko jedzenia. I popłyniemy sobie tam. Crafting. Nie wiem. Po co nam tu crafting? Zaraz. Czy myślicie o tym samym co ja? Bo ja chyba o tym myślę. Rex! Reksiu. O, tu 22. Idealnie stack. Dziwne. Wszystkiego idealnie stack? Nie. Tego jednego. Ktoś zjadł, ale dobra. Myślałem, że deski... Wow, dobra. Że deskami możemy zrobić patyk. Z patyka. Łopatę? A. <gasps> Nie, nie mamy O, teraz mogę. I mamy łódkę. I tak. Łopatę też mamy. Czyli tu bierzemy zegar, a tu kości. Tu weźmiemy... Uwaga, uwaga, to. Okej. O, spadł już. Dobra. Reksiu, gotowy na przygodę? Ale to... Dobra. Mam pomysł. Dopłyniemy. Dopiero. Dobra. Ej, ale nie patrzyłem, to tu jest. Dobra, ale nie, już nie będziemy tam patrzyli. Tam płyniemy. Trzeba też patrzeć i czekać na Reksia. Chodź, Reksiu. Dobra. Dopłynie do nas na pewno. Wysepka. Czy to jest ogromny ląd?
Zaraz, to jest ogromny ląd! Halo! Ej, to jest ogromny ląd! Czemu ja wcześniej tego nie zobaczyłem?